Zaczynasz modlitwę z dobrymi intencjami, skoncentrowany, pragnąc połączyć się z Bogiem, a nagle łapiesz się na tym, że ciągle ziewasz. To nie był sen. Spałeś dobrze, nie czułeś się zmęczony, przynajmniej nie bardziej niż zwykle. Ale gdy tylko zaczynasz modlitwę, zwłaszcza różaniec albo ten intymny moment wołania, coś się dzieje. Powieki zaczynają ciężknąć, głowa się pochyla, a ziewnięcia powtarzają się, jakby niewidzialny ciężar zainstalował się pomiędzy tobą a modlitwą. To zjawisko, które wielu traktuje z obojętnością, może skrywać znacznie głębszą rzeczywistość. Bo choć ziewanie jest naturalną reakcją ciała, są sytuacje, w których manifestuje się jako niemal automatyczna blokada, zawsze gdy próbujemy szczerze się modlić. I tutaj pojawia się niepokojące pytanie, czy to rzeczywiście tylko zmęczenie? A może dzieje się coś w tle duszy? Ojciec Pio, jeden z najbardziej duchowo atakowanych świętych w historii, mówił, że moment modlitwy jest także momentem największego ataku. Że wróg, nawet nie przeszkadzając nam fizycznie, będzie próbował powstrzymać nas od wewnątrz, czy to przez rozproszenie, apatię, senność, czy zwykłe ziewanie. To, co wydaje się małe, może być w rzeczywistości symptomem czegoś znacznie większego, niewidzialnej wojny, która toczy się, gdy klękasz do modlitwy. Nie po to, by nas przestraszyć, ale by obudzić. Ważne jest, by zmierzyć się z tą możliwością. I co więcej, nauczyć się, jak się z nią duchowo zmierzyć. Bo jeśli wróg wciąż stara się rozpraszać, to znak, że modlitwa przynosi efekty. Może twoje ziewanie ma więcej do powiedzenia, niż sobie wyobrażasz. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Ojcu Pio, wierze i objawieniach, które zna niewielu. Jeśli chcesz pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Może ziewanie to nie tylko fizjologiczny dyskomfort. Zanim przejdziemy do sfery duchowej, warto zrozumieć, co mówi nauka. Ziewanie, w sensie biologicznym, związane jest z dotlenieniem mózgu, regulacją temperatury mózgowej i sennością. To naturalna reakcja, którą ciało wykorzystuje, aby pozostać czujnym lub złagodzić napięcia. Gdy ktoś jest zmęczony lub znudzony, ziewa. Gdy jest niespokojny lub pod presją, również może ziewać. To wszystko część normalnego funkcjonowania organizmu. Ale dlaczego ten tak powszechny i niewinny akt wydaje się intensyfikować właśnie podczas modlitwy? Dlaczego pojawia się z siłą nie w pracy ani podczas długiej rozmowy, ale dokładnie wtedy, gdy umysł i serce próbują wznieść się do Boga? To pytanie, zadane szczerze, otwiera przestrzeń na coś głębszego. Wielu wierzących relacjonuje to samo doświadczenie. Czują się dobrze przez cały dzień, ale gdy zaczynają różaniec lub czytanie duchowe, nagle ogarnia ich nagły spadek energii. Ziewanie pojawia się seryjnie, prawie jak blokada. To nie dzieje się u wszystkich w ten sam sposób, ale wzorzec jest na tyle powtarzalny, że zasługuje na uwagę. Gdy ta reakcja staje się rutynowa i przewidywalna, zwłaszcza w kontekście modlitwy, zasługuje na więcej niż tylko fizjologiczne wyjaśnienie. Tradycja duchowa Kościoła uczy, że ciało i dusza są ze sobą połączone. To, co wpływa na jedno, odbija się na drugim.
A podczas modlitwy, momentu intymnego złączenia z boskością, całe nasze istnienie jest zaangażowane. Dlatego reakcji, które pozornie wydają się cielesne, mogą towarzyszyć znaczenia duchowe. To, co wydaje się prostym ziewaniem, może być w istocie oporem, czy to ciała, które nie jest przyzwyczajone do ciszy i dyscypliny, czy sił duchowych, które nie pragną tej komunii. Istnieje cienka granica między tym, co naturalne, a tym, co duchowe, a modlitwa często ujawnia, gdzie ta granica leży. Zrozumienie tego nie oznacza, że należy dostrzegać demony w każdym zjawisku, ale także nie ignorować sygnałów. Jeśli za każdym razem, gdy próbujesz się modlić, coś odciąga cię od tego, być może ziewanie jest jedynie najbardziej widocznym objawem walki, która się toczy i którą teraz zaczynasz dostrzegać. Jeśli modlitwa jest polem bitwy, jak uczył ojciec Pio, to ziewania, rozproszenia i zniechęcenia są cichymi broniami używanymi w tej wojnie. Wielu świętych i mistyków dostrzegało to przez wieki. To, co wydaje się jedynie lenistwem, zmęczeniem czy rozproszeniem, w rzeczywistości może być subtelnym atakiem na duszę modlącą się. Nie po to, by siać terror, ale by wzywać do czujności. Święta Teresa z Avila na przykład często mówiła o trudnościach w utrzymaniu uwagi podczas modlitwy. Relacjonowała momenty, w których jej umysł całkowicie się rozpraszał lub w których ogarniał ją niewytłumaczalne zniechęcenie tuż w chwili modlitwy. Utrzymywała, że te rozproszenia nie pochodziły tylko z ciała, ale były także atakami wroga, które miały na celu uniemożliwienie postępu wewnętrznego. Strategia była prosta. Zmęczyć, odwrócić uwagę, zniechęcić, osłabiać duszę krok po kroku. Święty Alfons Liguori, inny gigant życia duchowego, mówił, że diabeł nie boi się wielkich przemówień ani wspaniałych dzieł. Boży wróg boi się modlitwy, ponieważ ten, kto się modli, utrzymuje kontakt z łaską. Dlatego wróg robi wszystko, by ją utrudnić. A co może być bardziej skuteczne niż rozproszenie uwagi za pomocą małych, wydających się niewinnych zakłóceń? Ziewnięcie, luźna myśl, ciężar powiek. Wszystko to służy jednemu celowi – przerwać więź. Ojciec Pio, którego duchowe zmagania były znane, uczył, że diabeł może atakować nas nawet nudą podczas mszy. On sam był dręczony przez wymuszoną senność, wewnętrzny niepokój, a nawet hałasy podczas swoich chwil modlitwy. Oczywiście wróg nie może czytać naszych myśli, ale może obserwować nasze nawyki, nasze słabości i działać inteligentnie, by oddalić nas od tego, co zbliża nas do Boga. Te świadectwa nie są przesadzonymi mistycznymi opowieściami, ale ostrzeżeniem, które nie powinno nas przerażać, ale raczej uświadamiać. Jeśli święci w swojej świętości byli atakowani w ten sposób, rozsądnie jest przypuszczać, że my również będziemy, zwłaszcza gdy dążymy do intensywniejszego życia duchowego. Tak więc ziewanie w modlitwie przestaje być tylko reakcją ciała. W niektórych przypadkach staje się odzwierciedleniem czegoś większego. Doświadczenia świętych uczą nas, że dobra modlitwa nie jest łatwa, właśnie dlatego, że jest potężna. I dlatego każdy wysiłek, by pozostać w modlitwie, nawet w obliczu rozproszeń, jest sam w sobie duchową zwycięstwem. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to nie jest przypadek.
Bóg zawsze daje stygmatyzowany, prześladowany, celem wątpliwości i widocznych oraz niewidocznych ataków duchowych, stał się symbolem tego, co znaczy modlić się nawet pod ciągłym bombardowaniem ze strony wroga. Ojciec Pio nie tylko wierzył w konkretną obecność zła podczas modlitwy, on to doświadczał. Relacje z tamtych czasów mówią o nocach, w których był fizycznie atakowany przez demoniczne siły. I to nie tylko w snach czy wizjach. Budził się z ranami, siniakami, bólem. Wszystko to z powodu jego ekstremalnej wierności modlitwie, spowiedzi i mszy świętej. Wyglądało na to, że im więcej się modlił, tym większą napotykał opozycję. I tu jego przykład nam służy. Nie ziewał z rozkojarzenia, był wstrząsany, niepokojony, bezpośrednio wyzywany. Ale nie przestawał. Nawet w bólu, nawet w zmęczeniu, nawet wiedząc, że każda msza będzie wiązała się z cierpieniem, upierał się, modlił się, ofiarował. Dla niego walka duchowa nie była metaforą, była rutyną. Są relacje, że demon próbował go zdezorientować podczas konsekracji, tworząc hałasy, głosy i wizje. Wszystko po to, by zakłócić jego koncentrację. A co on robił? Uparcie kontynuował. Jeszcze bardziej się modlił. Prosił Matkę Bożą o ochronę i szedł dalej. Msza ojca Pio nie była krótka. Zajmowała godziny. Nie z powodu próżności czy ostentacji, ale dlatego, że walczył. Każde słowo, każdy gest, każda chwila ciszy wymagały ogromnego wysiłku duchowego. To doświadczenie pomaga nam zrozumieć coś istotnego. Im bardziej szczera jest modlitwa, tym bardziej niepokoi. Wróg nie jest poruszony automatycznymi słowami czy pustymi modlitwami, ale kiedy jest prawda, intencja, oddanie, wtedy on reaguje. Dlatego tak często momenty największego zmęczenia, senności, ziewania czy rozproszenia pojawiają się, gdy klęczymy do modlitwy, a nie wtedy, gdy siedzimy przed telewizorem, na telefonie czy w męczącej konferencji. Ojciec Pio uczy nas, że to znak, iż jesteśmy na dobrej drodze. Dyskomfort, wewnętrzna walka, powtarzające się rozproszenia to dowód na to, że coś potężnego się dokonuje. Nie postrzegał tych trudności jako porażki, ale jako część procesu. Nie ma duchowego wzrostu bez oporu. Dlatego jeśli czujesz się atakowany podczas modlitwy, jeśli sen przychodzi bez wyjaśnienia, jeśli ziewanie cię ogarnia, pamiętaj o ojcu Pio. On znosił znacznie więcej, a mimo to nie ustępował. Wręcz przeciwnie, zamieniał każde rozproszenie, każde cierpienie w ofiarę. To jest prawdziwa niewidzialna wojna. Nie ta, którą widać, ale ta, którą się wygrywa przez cichą wytrwałość. Przykład ojca Pio pokazuje, że trudności w modlitwie nie zawsze mają widoczną przyczynę, ale ważne jest, aby mieć rozeznanie. Nie każde ziewanie podczas modlitwy jest koniecznie atakiem duchowym. Czasami ciało prosi po prostu o to, czego nie otrzymało. Odpoczynek, opiekę, równowagę. Duchowość nie ignoruje fizyczności. Ona ją obejmuje. Dlatego pierwszym krokiem jest szczerość. Jak wygląda twój rytm życia? Dobrze sypiasz? Odpowiednio się odżywiasz? Nosisz w sobie wysoki poziom stresu lub lęku? To wszystko ma wpływ. Ciało ludzkie, ograniczone jak jest, odczuwa.
A gdy siadasz do modlitwy, jeśli wciąż jesteś w ruchu wewnętrznym, zmęczony, wyczerpany, manifestuje to. Czasami poprzez ziewanie, czasami poprzez niewytłumaczalny letarg, ale są sygnały, które wykraczają poza to. Gdy zmęczenie jest wyłącznie fizyczne, zwykle pojawia się także w innych aktywnościach. Ciało daje znaki w ciągu dnia. Kiedy jednak sen lub ziewanie pojawia się tylko podczas modlitwy i to w sposób powtarzający się, należy zwrócić uwagę. Są tacy, którzy modlą się po nocy doskonałego snu, dobrze odżywieni, bez zewnętrznych rozproszeń. I mimo to, gdy zaczynają modlitwę, ogarnia ich nagły ciężar. Oczy stają się ciężkie, koncentracja ulatuje, czas wydaje się zatrzymywać. Innym istotnym punktem jest wewnętrzny opór. Gdy starasz się kontynuować modlitwę mimo dyskomfortu, czujesz, że coś wewnątrz ciebie popycha cię z dala od modlitwy? Niepokój, który nie pochodzi z zewnątrz, lecz z wnętrza? Tego rodzaju uczucia nie są rzadkie. Wiele świętych, mistyków, a nawet zwykłych ludzi to relacjonowało. To opór, który wykracza poza ciało, wpływa na zapał, koncentrację, wolę. Rozeznanie tego wymaga praktyki, ale przede wszystkim szczerości przed Bogiem. Uznając, skąd pochodzi to, co czujemy, możemy reagować w odpowiedni sposób. Jeśli to jest fizyczne, trzeba zadbać o ciało. Jeśli duchowe, należy uzbroić duszę. Kluczem jest nie ignorować sygnałów i nie rezygnować z ich powodu. Gdy już rozpozna się wzorzec, czy to fizyczny, duchowy, czy oba, czas na działanie. Modlitwa nie jest tylko aktem pobożności, ale dyscypliną, a każda dyscyplina wymaga treningu, strategii i stałości. Ojciec Pio i wielu innych świętych nie stawiali czoła swoim walkom siłą brutalną, ale inteligencją duchową. I ty również możesz to zrobić. Pierwsza postawa jest prosta. Zmień środowisko. Modlitwa w tym samym miejscu, gdzie oglądasz telewizję, pracujesz czy śpisz, może skłonić ciało do wejścia w niewłaściwy tryb. Przestrzeń wpływa na ducha. Zapalona świeca, święty obraz, cicha pieśń już komunikują ciału, że czas się wycofać. Otoczenie pomaga umysłowi zrozumieć, że ten moment jest inny. Inną potężną strategią jest modlitwa na głos. Kiedy mówimy, zmuszamy się do utrzymania uwagi. Ziewanie zwykle infiltruje się, gdy panuje całkowita cisza i automatyzm powtórzeń. Modlitwa z wyraźnym, nawet cichym głosem aktywuje ciało i umysł w tym samym czasie. To samo dotyczy postawy. Jeśli to możliwe, modlitwa na stojąco lub powolne chodzenie zapobiega temu, by ciało poddało się senności. Modlitwa nie musi być zawsze na kolanach. Musi być szczera i czujna. Zanim zaczniesz się modlić, proś o światło. Wezwanie Ducha Świętego nie jest formalnością. To otwarcie. Powiedz jasno: Duchu Święty, módl się ze mną. Utrzymaj mnie w stanie czujności. Chroń mnie. Ta prosta prośba, wypowiedziana z wiarą, już zmienia wewnętrzny klimat. Jeśli możesz, módl się z otwartą Księgą Bożą. Przeczytaj krótki fragment przed rozpoczęciem. To pomoże umysłowi dostosować się do prawdy i uciszyć rozproszenia. Częstotliwość sakramentów również wzmacnia duszę. Regularna spowiedź, na przykład, oczyszcza serce i usuwa duchowe opory, których czasami nawet nie dostrzegamy. Eucharystia natomiast karmi nas siłą, której żadne rozproszenie nie zdoła pokonać przez dłuższy czas. Przede wszystkim jednak należny upór.
Wytrwałość, nawet jeśli niedoskonała cisza przestaje niepokoić. Rozproszenia maleją. Zmęczenie nie znika całkowicie, ale traci moc paraliżowania. Bo kto modli się z wytrwałością, tworzy korzenie. A kto tworzy korzenie, opiera się wiatrom. Padre Pio mówił, że dusza, która modli się, nawet bez odczuwania pocieszenia, bardziej podoba się Bogu niż ta, która modli się z pełnym zapałem. Bo ta dusza jest tam z czystej miłości, a nie z przyjemności czy łatwości. A Bóg to widzi. Widzi walkę, wysiłek, wierność ukrytą w kulisach. To w tej pokornej wytrwałości serce się formuje. I tak modlitwa, nawet wypełniona ziewaniem, staje się źródłem łaski. Nie dlatego, że jest doskonała, ale dlatego, że jest wierna. Modlitwa, kiedy traktowana poważnie, ujawnia nasze słabości i miejsca, w których musimy się rozwijać. Ziewania, które pojawiają się w tych chwilach, to nie tylko fizyczne niedogodności. Często są wyraźnymi sygnałami, że wkraczamy w terytorium, które niepokoi wroga. Bo prawdziwa modlitwa to wypowiedzenie wojny temu, co oddala nas od Boga, a żadna wojna nie zostaje wygrana bez walki. Dlatego nie lekceważ małych sygnałów. Ani ziewania, ani rozproszeń, ani nagłego ciężaru, który stara się odepchnąć cię od tego, co święte. Traktuj to wszystko jako część procesu. Więcej, jako wezwanie do czujności. Nie modlisz się sam. Jesteś obserwowany przez niebo i piekło. I każda twoja decyzja ma znaczenie. Nie czekaj na idealne warunki, aby się modlić. Módl się tak, jak jesteś. Zmęczony, rozproszony, walczący ze snem. Ale módl się, bo modlitwa, nawet niedoskonała, formuje wojowników. I jak powiedział Padre Pio, módl się, czekaj i nie martw się. Martwienie się jest bezsensowne. Bóg jest miłosierny i wysłucha twojej modlitwy. Jeżeli to ma sens dla ciebie, nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się, komentuj, rozmawiaj o swojej walce. Możesz być zmęczony, ale jeśli wciąż się modlisz, już wygrywasz. Możesz codziennie modlić się różańcem z oddaniem. Możesz wypełniać swoje duchowe zobowiązania z wiernością, nie pozwalając, by cokolwiek zakłócało ten moment modlitwy. Ale co, jeśli powiem ci, że mimo całej tej dedykacji być może popełniasz cichy błąd, który dotyczy godziny, o której się modlisz? Niewiele osób o tym mówi. Większość uważa, że wystarczy modlić się o każdej porze dnia, co oczywiście nie jest błędne. Modlitwa jest zawsze dobra. Jednak święci, tacy jak Padre Pio, dostrzegali coś głębszego w wyborze momentu modlitwy. Wiedzieli, że pewne chwile dnia są duchowo naładowane szczególną łaską. Istnieją okna czasu, które, gdy otwarte poprzez modlitwę, stają się jeszcze potężniejszymi kanałami błogosławieństw, nawrócenia i wstawiennictwa. Ten film jest ostrzeżeniem, pilnym wezwaniem dla tych, którzy pragną bardziej skutecznego życia modlitewnego, bardziej połączonego z tym, co święci przeżyli i nauczyli. Razem zrozumiemy, dlaczego moment modlitwy ma tak wielkie znaczenie, co Padre Pio mówił na ten temat i jak możesz dostosować swoją codzienność, aby być duchowo bardziej zharmonizowanym z wolą Boga.
Zostań ze mną do końca. To, czego się tutaj nauczysz, może przekształcić nie tylko sposób, w jaki modlisz się różańcem, ale także głębokość twojej więzi z Bogiem. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj już teraz nasz kanał i włącz powiadomienia. Tutaj przynoszę ekskluzywne treści o Padre Pio, wierze i objawieniach, które są mało znane. Jeśli chcesz jeszcze bardziej pogłębić swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Aby zrozumieć, dlaczego godzina modlitwy ma znaczenie, najpierw musimy pojąć, czym tak naprawdę jest różaniec i jaka moc w nim tkwi. Różaniec to nie tylko sekwencja powtarzanych modlitw. Jest, według tradycji Kościoła, głęboką medytacją nad najważniejszymi tajemnicami życia Chrystusa, odmawianą z Maryją i przez Maryję. Jego pochodzenie sięga wieków wstecz, gdy świętego Dominik otrzymał od Najświętszej Maryi Panny wezwanie do rozpowszechniania tej praktyki, jako duchowej broni przeciwko herezjom i atakom zła. Od tego czasu różaniec stał się jedną z największych ekspresji katolickiej wiary na świecie. Niezliczone cuda, nawrócenia i uwolnienia są z nim związane. Dlatego święci, mistycy i papieże nigdy nie przestali promować go z żarliwością. Wśród nich Padre Pio wyróżniał się w sposób wyjątkowy. On nie tylko modlił się różańcem codziennie, żył wokół niego. Odmawiał wiele różańców każdego dnia, praktycznie w każdej wolnej chwili i twierdził, że różaniec jest bronią na czasy współczesne. Bronią przeciwko złu, pokusie, rozpaczy. Ale dlaczego taka pozornie prosta modlitwa jak różaniec miałaby mieć taką moc? Ponieważ nie zależy ona od naszej elokwencji, lecz od naszej wierności, ponieważ umieszcza w naszych ustach słowa samego Pisma i uczy nas wytrwałości, nawet gdy umysł jest zmęczony lub rozproszony. A przede wszystkim, ponieważ Maria, Matka Jezusa, towarzyszy nam w każdej zdrowaś Mario, wstawiając się za nami przed tronem Boga. Kiedy ktoś modli się różańcem z otwartym sercem, łączy się z samym Chrystusem w najświętszych momentach Jego życia. Każda kontemplowana tajemnica jest drzwiami do łaski. Każda dziesiątka odmówiona z wiarą to krok w kierunku świętości. To właśnie przez uznanie tej nieskończonej wartości Padre Pio martwił się o formę i czas, w którym różaniec był odmawiany. Dla niego nie wystarczyło recytować słowa. Należało wejść w harmonię z niebem, a to obejmowało uwagę na godzinę, w której klękano do modlitwy. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób tkwi w wątpliwościach dotyczących swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale spiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajdziesz w komentarzach. Jeśli modlitwa ma tak wielką moc, dlaczego godzina, o której jest odmawiana, miałaby mieć jakiekolwiek znaczenie? Dla wielu może to wydawać się sprawą drugorzędną, prawie szczegółem. Ale w życiu duchowym detale mają ogromne znaczenie. I to bardzo. Święci nie byli tylko osobami, które modliły się więcej. Byli osobami, które modliły się z większą świadomością, intencją i harmonizacją z ruchami Boga w czasie. W tradycji Kościoła zawsze zwracano szczególną uwagę na święte godziny. Modlitwy godzin kanonicznych, jak laudes o poranku, godzina średnia w południe, nieszpory o zmierzchu, nie zostały ustanowione przypadkowo. Podlegają one duchowemu rytmowi, który towarzyszy dniu, naturze i centralnym wydarzeniom życia Chrystusa.
Istnieje również pojęcie godziny świętej, jak trzy rano lub trzy po południu, momenty związane z męką Jezusa. Od trzy po południu, na przykład, oddał on ducha na krzyżu. Dlatego ta godzina stała się dla wielu świętych i mistyków duchowym otwarciem, czasem, kiedy niebo jest bardziej dostępne. Padre Pio traktował to poważnie, miał głębokie poczucie sakralności czasu. Jego modlitwy, msze, chwile skupienia były często naznaczone tą świadomością, że są godziny, kiedy niebo nachyla się bliżej ziemi. I nie był w tym osamotniony. Święta Faustyna mówiła o tym, święta Teresa od Jezusa również. Bóg działa we wszystkich momentach, ale są chwile, które On sam wybrał, by działać w sposób jeszcze bardziej intensywny. Ta wrażliwość na czas jest niemal nieobecna w dzisiejszym życiu duchowym. Modlimy się, gdy mamy czas, gdy przypomnimy sobie, gdy nam pasuje. Ale święci robili odwrotnie. Organizowali dzień wokół modlitwy, a nie modlitwę wokół dnia. Ta zmiana perspektywy ujawnia różnicę między zwykłym życiem religijnym a życiem głęboko zakorzenionym w Bogu. Z tym zrozumieniem zaczynamy dostrzegać, dlaczego Padre Pio tak mocno nalegał na modlitwę w odpowiednim czasie. Ponieważ dla niego godzina modlitwy nie była kaprysem dewocyjnym. Była częścią samego misterium skuteczności łaski. Kiedy mówimy, że Padre Pio traktował poważnie godzinę modlitwy, nie mamy na myśli sztywnej formalności. To było coś głębszego. Dla niego pewne momenty dnia były bezpośrednio związane z misterium odkupienia i obecnością Boga w sposób bardziej wyczuwalny. Jego rutyna była z pewnością naznaczona tą duchową percepcją czasu. I to wyraźnie odbijało się w sposobie, w jaki modlił się różańcem. Padre Pio modlił się różańcem praktycznie nieprzerwanie. Jego współbracia byli świadkami, że nawet między spowiedziami, chodząc korytarzami, przed snem i po przebudzeniu, zawsze miał różaniec w rękach. Potrafił odmówić więcej niż Padre Pio łączył swoją modlitwę, szczególnie różaniec męki, o tej porze, prosząc o nawrócenie grzeszników i ofiarując zadośćuczynienie za obrazy zadawane sercu Jezusa. Innym znaczącym momentem była wczesna rana, około godziny piątej lub szóstej, kiedy zwykle odprawiał mszę. Jeszcze przed wschodem słońca był już w głębokim skupieniu. Wiedział, że pierwsze godziny dnia ofiarowane Bogu poświęcają całą resztę dnia. Modlitwa różańca o poranku, przed zgiełkiem świata, była dla niego sposobem na ochronę duszy. Padre Pio mówił również o modlitwie w nocy. Czasami w swojej celi wstawał w środku nocy, aby się modlić. Te chwile charakteryzowały się milczącą intymnością z Bogiem, daleko od hałasu świata. Wiedział, że podczas gdy wielu śpi, modlitwa staje się czystszym, bardziej ofiarnym i skuteczniejszym wołaniem. Uczył poprzez swój przykład, że modlitwa powinna być nieustanna, ale także świadoma. Czas jest darem Boga, a pewne momenty są jak portale większej łaski. Modlitwa różańca o tych porach nie jest przesądna. To duchowa mądrość. To dostosowanie się do rytmu Chrystusa i Maryi oraz aktywne uczestnictwo w duchowej walce, która toczy się każdego dnia, niewidocznej, ale realnej. Mając to na uwadze, łatwiej zrozumieć, dlaczego wielu wiernych, mimo dobrych intencji, może nie wykorzystywać w pełni duchowych możliwości modlitwy różańcowej. Jednym z najczęstszych błędów jest traktowanie jej jako prostej czynności do wykonania.
Czegoś, co robi się szybko, może podczas jazdy, mycia naczyń czy przygotowywania się do snu, bez prawdziwej uwagi na to, co się modli. Choć możliwe jest łączenie modlitwy i działania, trzeba być ostrożnym. Modlitwa rozproszona, wykonana automatycznie, traci dużą część swojej mocy. Innym powszechnym błędem jest modlenie się tylko wtedy, gdy zostanie czas, gdy można to wpasować, gdy nie ma już nic do zrobienia. Problem tej postawy polega na tym, że ujawnia ona odwrotną hierarchię duchową. Bóg znajduje się na ostatnim miejscu w naszej rutynie. Padre Pio nigdy nie modlił się różańcem, kiedy mu pasowało. Umieszczał go w centrum swojego dnia i to nie dlatego, że miał wolny czas, wręcz przeciwnie. Nieustannie spowiadał, odprawiał msze, przyjmował wizyty, ale wiedział, że różaniec był jego źródłem siły do spełnienia wszystkich tych zadań. Są również tacy, którzy modlą się tylko z poczucia obowiązku, z rodzinnego zwyczaju, z lęku, z poczucia powinności, które nie łączy się z miłością. Padre Pio zawsze mówił, że modlitwa, nawet gdy jest sucha czy trudna, powinna być wykonywana z wiarą i intencją. Nawet w chwilach aridości różaniec ma wartość, ale musi być odmawiany z sercem, nie tylko wargami. Na koniec, całkowite zignorowanie kwestii czasu to błąd, który wiele osób popełnia nieświadomie. Modlitwa zawsze jest dobra, oczywiście, ale są chwile, kiedy niebo jest bliżej. Kiedy się to zrozumie i zacznie modlić się z większą uwagą na czas, dostrzega się realną różnicę. Modlitwa zyskuje na głębokości, staje się bardziej żywa, bardziej owocna. Identyfikacja tych błędów nie jest powodem do winy, ale do przebudzenia. To zaproszenie do świadomości i odnowienia własnego życia modlitwy. Uznanie najczęstszych błędów w modlitwie różańca to pierwszy krok. Drugim jest odkrycie, co można zrobić inaczej. Padre Pio ze swoim intensywnym i głębokim życiem modlitwy pozostawił prawdziwą mapę duchową dla tych, którzy pragną modlić się skuteczniej, a to obejmuje znajomość najodpowiedniejszych godzin do tej potężnej modlitwy. Pierwszym z nich jest godzina piętnasta, tak, godzina miłosierdzia. To był moment, w którym Jezus umarł na krzyżu. Jest to czas bólu, ale także całkowitego oddania, odkupienia. Zgodnie z objawieniami, które Chrystus przekazał świętemu Faustynie, to czas, w którym wrota miłosierdzia Bożego otwierają się w sposób szczególny. Padre Pio miał tego świadomość i zalecał, aby w tym momencie zjednoczyć się z pasją Pana, z sercem skupionym i szczerym. Innym cennym czasem jest zaraz po wschodzie słońca, między pięcią a szóstym. Padre Pio ofiarował pierwsze godziny dnia Bogu i uważał to za sposób na poświęcenie całej podróży. To czas ciszy, przejrzystości i świeżości duchowej. Modlitwa różańcem o tej porze pomaga dostosować umysł i serce do woli Bożej, zanim zajmą je zgiełki świata. Istnieje także głęboki sens w modlitwie o świcie, szczególnie między trzecią a czterą. To czas, gdy wszystko jest ciche, gdy większość świata śpi. Padre Pio, jak inni święci, widział w tym momencie urodzajny grunt dla bardziej intymnej, czystszej modlitwy. To nie jest łatwy czas, ale z tego powodu ma wielką wartość duchową. To sposób na czuwanie z Chrystusem, jak On prosił uczniów w ogrodzie oliwnym.
A dla tych, którzy prowadzą intensywny tryb życia i nie potrafią się zorganizować w tak wymagające godziny, Padre Pio zawsze podkreślał, że najważniejsze jest modlić się z wiarą i stałością. Jeśli nie ma możliwości utrzymania stałej godziny, przynajmniej warto dążyć do regularności i unikać umieszczania modlitwy na końcu listy priorytetów. Kolejność czasu ujawnia kolejność serca. Na początek dobrą strategią jest wybranie tylko jednej z tych godzin i wypróbowanie jej z wiernością przez kilka dni. Nie jako test, ale jako oddanie. Z biegiem czasu dusza odczuwa różnicę, nie tylko w akcie modlitwy, ale w sposobie, w jaki się żyje przez cały dzień. Gdy ustali się czas modlitwy, wszystko wokół zaczyna się układać. Zmiana sposobu, w jaki odmawia się różaniec, nie wymaga drastycznej i natychmiastowej transformacji. To, czego uczy nas Padre Pio, to to, że duchowy postęp dokonuje się małymi, pewnymi krokami. Najważniejsze jest rozpoczęcie z szczerym nastawieniem i prawdziwym pragnieniem, by dać Bogu więcej miejsca w czasie, który mamy. Dobrym sposobem na rozpoczęcie jest wybranie stałej godziny, nawet jeśli prostej, i uczynienie jej świętą. Jeśli zdecydujesz, że będziesz odmawiać różaniec codziennie o szóstej rano, traktuj ten moment jak absolutne zobowiązanie. Jakby to było umówione spotkanie z niebem. To właśnie czyni modlitwę skuteczną. Wierność w czasie, nawet gdy wola słabnie. Kolejną ważną postawą jest przygotowanie otoczenia. Nie musi być ono niczym wyszukanym. Cichy kącik, zapalona świeca, być może wizerunek Najświętszej Maryi Panny lub krucyfiks. Te elementy nie mają na celu dekoracji modlitwy, ale mają pomóc umysłowi i sercu wejść w odpowiednią atmosferę duchową. Zewnętrzne otoczenie wpływa na wnętrze. Również niezbędne jest ochranianie tego momentu przed roz Padre Pio mówił, że kiedy ktoś modli się z wiarą, nawet jeśli nic nie czuje, niebo się porusza. Z czasem modlitwa staje się czymś, czego nie chcesz unikać, ale musisz, jak ktoś, kto potrzebuje oddychać. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, zrozumiałeś już, że odmawianie różańca to nie tylko praktyka dewocyjna, to akt walki, miłości i oddania. Padre Pio żył tym intensywnie. Nie tylko nauczał słowami, ale przede wszystkim przykładem. Modlitwa o właściwej porze, z uwagą i intencją, nie była szczegółem. Była częścią własnej drogi do świętości, którą kroczył dzień po dniu. Teraz pozostaje zaproszenie. Zacznij. Wybierz porę. Doświadcz. Nie czekaj na idealne warunki, doskonałą ciszę czy niezwykły zapał. Po prostu zacznij. Módl się tym, co masz. Swoim czasem, swoją wiarą, szczerym pragnieniem i pozwól, aby łaska kształtowała twoją rutynę, twoje serce, twoje relacje z Bogiem. Modlitwa różańcem o właściwej porze nie gwarantuje widocznych cudów, ale zapewnia coś większego. Głębsze otwarcie na boską wolę, pełniejsze uczestnictwo w tajemnicy zbawienia. To już samo w sobie jest przemianą. Padre Pio mówił, że świat mógłby się zmienić, gdyby wszyscy modlili się różańcem. Być może twój świat zacznie się zmieniać, jeśli zrobisz ten prosty, cichy, ale stanowczy krok. Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, podziel się nią. Ktoś bliski może potrzebować dokładnie tego przesłania. I nie zapomnij skomentować, o której porze zazwyczaj się modlisz, jaką zmianę jesteś gotów wprowadzić. To może być twój czas. Nie pozwól, aby to umknęło.